Definitywnie, nieodwołalnie koniec. Dzisiaj oddałam 6 rzutów w karierze ostatnich, konkursowych, 2 próbne i to już jest koniec. I to jest koniec pięknej historii, którą tworzyłam przez 17 albo więcej lat ostatnich. Jakoś tak.
Kończysz z niedosytem, czy w pełni spełniona?
Wiadomo, że z niedosytem. Jak każdy zawodowy sportowiec marzyłam o medalu Igrzysk Olimpijskich. Nie wyszło, do 3 razy sztuka nie wyszło. Nie wiem, co by było w przyszłości, ale decyzja jest taka, a nie inna. Nie odwołam się. Na pewno będę wracać na zawody, ale w roli kibica.
A to, że kończysz na memoriale?
Najpiękniejszy moment, najpiękniejszy stadion, najlepsza publiczność, która po prostu poniosła mnie, bo ja nie sądziłam, że ja dzisiaj rzucę 68 metrów. Bo nie oszukujmy się, od igrzysk minął miesiąc, zrobiłam chyba z 8 może treningów, może nawet nie. Przyznaję się bez bicia i przepraszam kibiców, walczyłam do końca, ale za dużo łez wylanych wcześniej, za dużo żali, a trochę się obraziłam na młot, trochę nie. Coś się pięknego skończyło, coś nowego się zacznie.
Asia, czego ci życzyć?
Szczęścia! Tylko i wyłącznie.
A co dalej?
Dzięki. Dalej nie wiem, ja jeszcze nie planuję co dalej. Ja dzisiaj mam memoriał, ja zaraz miałam kibicować Piotrowi, a go nie mogę, bo cały czas coś robię. Później jest piękny bankiet, zakończenie tego wszystkiego, będę się bawić do rana i od jutra jestem emerytowanym sportowcem, znaczy takim w cudzysłowie, bo emerytury nie mam, ale przeszłam na emeryturę.